Dane on-chain jednoznacznie pokazują, że korekta wydarzyć się musi. Zobaczmy, kiedy ta korekta mogłaby się wydarzyć. Dowód na to, że cała ta pompa była spowodowana ulicą oraz dowód na to, że wieloryby faktycznie sprzedają. Jak widzę swoje zagrania, jak głęboko możemy zejść oraz dlaczego te dane on-chain są tak ważne i potwierdzają wszystko to, co mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Także, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. Moi drodzy, Bitcoin number of addresses with balance więcej niż 100. Na samym początku wjeżdża, słuchajcie, wykres pokazujący ilość portfeli posiadających więcej bitcoinów niż 100 sztuk. Jak widzicie, pomarańczowa linia dosłownie wystrzeliła w momencie, gdy zakończyła się korekta na 60 tysięcy. I powiedzieć by można, że wieloryby kupują niesamowite ilości tego bitcoina teraz, tylko że problem, słuchajcie, mimo wszystko polega na tym, że 100 bitcoinów na portfelu w tym rynku niczego nie robi. Jak widzicie, ten wystrzał tutaj był niesamowicie mocny. 100 bitcoinów kosztowało wtedy ledwo 6 milionów dolarów, a są to kwoty mimo wszystko jednak bliższe ulicy, aniżeli prawdziwym wielorybom, czyli tutaj mniemam, że te portfele po prostu się zwiększyły u tych uliczników, można powiedzieć, u tych osób, które mają faktycznie te 6 milionów dolarów, gdzie tak naprawdę patrząc na szerokie spektrum rynkowe nie jest to jakaś zastraszająca kwota, więc tutaj moim zdaniem, zgodnie z tym, co dzieje się na wykresie, cena pchana była właśnie przez ulicę, co zgadzałoby się z tym, że wieloryby w tym momencie po prostu nie kupują, a wręcz na tych górkach delikatnie się wyprzedają. Zresztą poziom, o którym Wam mówiłem w ostatnich odcinkach, w okolicach 70 tysięcy, jak na razie został bardzo dobrze zrespektowany. Czyli tutaj podsumowując, musimy uważać na to, kto tą cenę pcha, ponieważ jeżeli pcha zazwyczaj cenę ulica, no to wieloryby z tego korzystają, jeżeli chodzi o spuszczanie swoich bitcoinów. A ruchy, moi drodzy, prawdziwych wielorybów widać o wiele lepiej na wykresie, który teraz widzicie na ekranie, czyli Whales and Exchanges, więcej niż 1000 bitcoinów. No i tutaj wchodzimy w poważniejsze już pieniądze. Mianowicie niebieska i fioletowa linia, która najbardziej nas interesuje, dalej jest poniżej punktu 0. Jak widzicie, tutaj mamy punkt 0 i cały czas jesteśmy poniżej punktu 0. A co to oznacza? Oznacza to, że zakupy prawdziwych wielorybów dalej się nie rozpoczęły, a więc wręcz przeciwnie, dalej jest utrzymywana podaż z ich strony. A co to oznacza? Jeżeli jest podaż, to znaczy, że wieloryby sprzedają i jest to pokazane czarno na białym, że w tym momencie nie wygląda to zbyt dobrze. Czyli, moi drodzy, ulica sobie tam kupuje i na lokalnych pikach wieloryby korzystają i po prostu sprzedają swoje bitcoiny, co naprawdę widać bardzo mocno na załączonym obrazku. Nie musi to być jednak główny wyznacznik tego, że nie możemy wybić teraz nowego ATH właśnie na bitcoinie, na rynku kryptowalut, bo mega wieloryby nie kupują. Ponieważ prawda, słuchajcie, jest taka, że gdy ktoś kupuje więcej niż 1000 bitcoinów na portfel, to raczej nie jest to zakup pod krótki termin, tylko long-termowy. A co za tym idzie, nowe zakupy nie muszą zostać dokonane przez nich w momencie, gdy cena jest mimo wszystko premium, a mają oni zakupy połapane z o wiele niższych poziomów, czyli tak naprawdę w tym momencie ciężko jest stwierdzić, czy tu jest już koniec i stąd nie zaczniemy rosnąć. Oczywiście wieloryby wyprzedają po części swoje coiny, jednakże, moi drodzy, to nie jest tak, że już wyprzedają się ze wszystkiego. Oni po prostu będą delikatnie po 5-10%, może nawet mniej, sprzedawać na lokalnych górkach i tak może być nawet do 100, 110, 120 tysięcy dolarów. Jednakże warto mieć to na uwadze, że ci najwięksi gracze w tym momencie nie są zainteresowani na tym rynku dokupywaniem, co może oznaczać, że faktycznie albo pik jest blisko, albo ta cena nie jest już na tyle satysfakcjonująca, że oni tylko będą wyprzedawać swoje bitcoiny stricte na wypchaniach cenowych właśnie ulicy. Natomiast wykres, słuchajcie, który nas powinien o wiele bardziej niepokoić, to pokazujący ten, co dzieje się z stablecoinami, czyli stablecoin net position change. Więc szybko tłumacząc ten wykres, gdy wykres jest zielony, oznacza to, że jest nad linią 0 oraz im wyżej, tym więcej stablecoinów wpływa na giełdę. Jak jest czerwony, czyli tak jak tutaj, czy tak jak tutaj, znaczy, że stable odpływają, im niżej, no to już sami wiecie. Jak na razie można powiedzieć, że stworzyła nam się taka dywergencja, można byłoby powiedzieć, bo z jednej strony mamy cenę bitcoina, która rośnie, czyli ktoś go cały czas kupuje, a z drugiej strony mamy odpływ stablecoinów z giełd. Oznacza to, że prędzej czy później, jeśli sytuacja ze stablami się nie poprawi, to skończą się wzrosty, bo po prostu nie będzie kapitału, za jaki będzie można kupować bitcoina. Oczywiście tutaj, słuchajcie, ten wykres delikatnie można zmanipulować tym, co jest na giełdach, tych, co odpływa, tych, co zostaje w portfelach, więc tego wykresu w 100% pod uwagę jako taki pewniak brać nie możemy. Jednakże jest to jeden z konfluensów danych, że faktycznie tych stablecoinów jest coraz mniej, czyli faktycznie ludzie je po prostu przesyłają na swoje portfele, co znowu powoduje i co znowu mówi nam, że to zainteresowanie zakupem bitcoina na tych poziomach cenowych, na których aktualnie jesteśmy, jest po prostu bardzo słabe i dobrze, ponieważ póki, tak jak powiedziałem już w wielu poprzednich odcinkach, nie przebijemy, nie zrobimy higher high tego kluczowego powyżej 70 tysięcy dolarów, to nie powinniście się spodziewać tego, że jakieś 80, 90, 100 tysięcy się pojawi, bo nie pojawi się, dopóki nie zrobimy drastycznego ruchu i ta kasa nie zacznie mocno wpływać na ten rynek. A na razie, widząc po on-chainach, to raczej odpływa niż wpływa. No dobrze, słuchajcie, ale gdzie możemy się zatrzymać w momencie, gdy stabli nie zabraknie jeszcze przez jakiś czas? A według mapy likwidacji, którą teraz widzicie na ekranie, będą to prawdopodobnie okolice 76-78 tysięcy dolarów. A pokrywałoby się to z euforią po wygranej Trumpa w wyborach, wybiciem nowego ATH na Bitcoinie, odpaleniem się niesamowitego FOMO u ludzi i dopiero dumpem na te na przykład 45 tysięcy, 42 tysiące dolarów, który, jak widzicie, jest niesamowicie mocno Napakowane. Tutaj macie ogromną, ogromną płynność. Więc pytanie, czy to jest kwestia czasu, zanim się to wydarzy i czy na pewno się to wydarzy. Jednakże, moi drodzy, pamiętajcie, my cały czas iść do góry nie możemy. Jest tak niesamowita płynność na dole, że pytanie, czy to nie jest czasem gra na czas. Ja oczywiście to obstawiam, będę to rozgrywał swoimi pieniędzmi, oczywiście obstawiał właśnie tego typu spadki, tak jak już zresztą mówię to od wielu, wielu odcinków, ponieważ legitna korekta powinna się pojawić. Ja nie mam nic przeciwko temu, żebyśmy parabolicznie lecieli do 120-180 tysięcy dolarów, bo sam jestem zapakowany na spocie w altach, w Bitcoinie również z 51 200 dolarów, ale patrząc na to, co jest stricte na on-chainach, no to sami widzicie, ponieważ jest to czarno na białym, że jest tu coś za kurtyną, co niekoniecznie chce, żeby cena bitcoina była pchana, a przynajmniej nie pomaga to w wypychaniu tej ceny, szczególnie że najgrubsi gracze, jak widzicie, stoją w miejscu. A ta cała ulica przepycha się przez kolejkę, myśląc, że na końcu mamy, prawda, złotą skrzynię. Ale słuchajcie, Bitcoin percent of addresses in profit. Jest jeszcze parę przesłanek na to, że ten ruch wzrostowy, który teraz się rozgrywa, który tak naprawdę teraz widzicie na wykresach, dobiega końca. Mianowicie, jak sobie zobaczycie, 97% adresów na ten moment, a właściwie 96% na okrągło, jest w proficie. Jest to bardzo psychologiczny poziom mimo wszystko i podejrzewam, że nie jednej osobie tutaj odpaliło się już FOMO, a jak FOMO się odpala, czyli ta chciwość, jak wiemy, no to wtedy trzeba sprzedawać, a kupować tylko wtedy, kiedy mamy strach, więc statystycznie i teoretycznie wszystko, co wchodziło w czerwoną strefę, po chwili, po jakimś czasie dostawało po prostu korektę, adresy w proficie się cashowały, zabierały swoje pieniądze i prawdopodobnie czekały na to rolowanie kapitału i odkup tego bitcoina troszeczkę niżej, co jest również bardzo mądre. Wszyscy, którzy są long term hodlerami na spocie, powinni wziąć to pod uwagę i po prostu rolować tym swoim kapitałem, żeby zwiększać ekspozycję na poszczególne projekty, które w tym portfelu trzymacie. Zresztą jak sobie popatrzymy na Udgement, to słuchajcie, to FOMO wśród ludzi jest już obecne prawie 70 punktów. Bo jak zobaczycie sobie, to wczoraj po raz pierwszy od lipca nasz wykres FAK przebił, można powiedzieć, te 70 punktów. Nie jest to oczywiście poziom 85 i ekstremalny grid, ale tamten poziom ostatnio był w marcu, gdzie byliśmy w takiej prawdziwej hossie od dłuższego czasu, a więc można powiedzieć, że robi się rzeczywiście niebezpiecznie. Mamy naprawdę, słuchajcie, bardzo dużo przesłanek o tym, że ten pik przed faktyczną korektą jest już blisko. My nie wiemy i nikt tego nie wie, czy to jest 80, czy to jest 100 tysięcy, jednakże w tym momencie powinniście się już zacząć zastanawiać, kiedy ewentualnie powolutku coś tam sobie wyprzedawać, żeby tym kapitałem zrolować, a przede wszystkim nie kupować teraz na potęgę albo nie zakładać Bóg wie jakich wielkich longów i przelewarowywać swoje pozycje, bo różnie to może być. Pamiętajcie, swoje pozycje trzeba mocno w tym momencie, w tym czasie dużej chciwości zabezpieczać. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na rynkach futures na bieżąco w czasie rzeczywistym, Czy moich zakupów na spocie, czy trade'ów i zakupów pro traderów, którzy są na serwerze, czyli po prostu, moi drodzy, dostęp do całej strefy patrona na Discordzie, czyli tej części dodatkowej. Handel CST, wszystkie moje trady, pozycje, analizy na żywo, tego, w jaki sposób dane coiny rozgrywać. Handel Pro, czyli miejsce, w którym pro traderzy wrzucają codziennie na bieżąco analizy z poziomami zakupu, z poziomami sprzedaży, z pełnym opisem, komentarzem, z całym moim, drodzy, eksperymentem inwestycyjnym na rynku spot, danymi on-chain. Tutaj mamy analityka od on-chainów, który wrzuca Wam dokładnie on-chainy z pełnym opisem oraz komentarzem, w jaki sposób to rozegrać, w jaki sposób może to wpłynąć na rynek, żeby pomóc Wam po prostu na tym rynku się odnaleźć oraz dobrze go rozgrywać. Moi drodzy, narzędzia, Heatmapa, Liquid Levers, Market Cipher, narzędzia bardzo drogie, które macie w 100% za darmo oraz codzienne live tradingi, codzienne odprawy, na których to na żywo rozgrywamy rynek, analizujemy, patrzymy, co na nim się dzieje, a to wszystko dostępne właśnie dla patronów, więc wystarczy, że się zarejestrujecie na giełdzie Bybit z linku, który macie w opisie pod tym filmem, wpłacicie sobie równowartość 100 dolarów, zaczniecie tradować i macie dostęp do tej strefy, do nieograniczonej wiedzy, nieograniczonych trade'ów, więc mam nadzieję, że to miejsce spodoba Wam się tak samo jak innym, którzy już z tego korzystają. Popatrzymy sobie, słuchajcie, teraz na Bitcoin Net Realized Profit and Loss. Niestety ludzie nie uczą się na swoich błędach i jak widzicie, Net Realized Profit jest bardzo, ale to bardzo niski. Zresztą to, że ludzie nie uczą się na swoich błędach, niestety jest czymś normalnym, bo tak to wszyscy by już byli milionerami. Jak sobie zobaczycie, słuchajcie, to ta zielona linia, którą tutaj widzimy, ostatnio pik miała w dołku aktualnej, właściwie poprzedniej korekty, czyli ludzie wystraszyli się, że nagle ich pozycje zostaną wybite, bo mamy korektę i zamiast dołożyć, wiedząc, że jest to po prostu przystanek, korekta, to pozamykali swoje pozycje. A teraz, gdy cena jest blisko 10 tysięcy dolarów wyżej od tamtego miejsca, to dalej nic się nie zmienia. Ludzie znowu popełniają ten sam błąd, bo nie realizują profitów. No i jest co jest, czyli wiele otwartych zleceń, które bardzo prawdopodobnie, że zostaną zamknięte szybciutko, gdy wykres choć trochę się obsunie. Także, moi drodzy, uczcie się na błędach nie tylko swoich, ale też innych traderów, innych ludzi, którzy w tym rynku albo utopili i wyciągnijcie z tego wnioski, albo zarobili i zastanówcie się, czy nie warto czasem tak zrobić, ponieważ w tym rynku, moi drodzy, wygrywają tylko ci, którzy po prostu klikają take profit. Pamiętajcie, że jeżeli mamy lokalny pik, jeżeli jest poziom, którego długo oczekiwaliśmy, na którym widzicie, że będzie reakcja, sprzedajcie część, odkupcie po korekcie, zacznijcie z tego rynku zarabiać, a nie wiecznie diamentowe ręce, bo diamentowe ręce bułki wam nie dadzą.
Diamentów jeść się nie da, a pieniądze te bułki wam dadzą, więc jeżeli pojawia się profit, zabierajcie. Wchodźcie z powrotem na korekcie, pojawia się znowu profit, zabierajcie. I tak cyklicznie cały czas działajcie, a nie to the moon i trzymamy 68 lat. Bez sensu. Więc przejdźmy sobie może płynnie, słuchajcie, do Bitcoin Exchange Net Position Change. Aktualnie jednak, jak widzicie, na tym wykresie przesłanek na to, że ten ruch w dół ma się rozpocząć, nie ma akurat na tym wykresie, więc popatrzmy ze strony spadkowej i ze strony wzrostowej. Jak widzicie, supply trzymany na giełdach cały czas jest ujemny, czyli ludzie więcej wypłacają, aniżeli wpłacają. A więc jeśli nagle nie pojawi się jakaś zła informacja, to na wielki zrzut nie powinniśmy się szykować, że nagle tak o pyk, spadnie Bóg wie ile bitcoin. Faktycznie musi być jakieś wytłumaczenie, musi się coś wydarzyć, żeby ta korekta czy jakiś fat finger się pojawiła. Ale oczywiście zawsze warto mieć to w głowie, że coś takiego, słuchajcie, może nadejść, ponieważ w tym rynku chodzi o to, żebyście nie próbowali przewidzieć, co się wydarzy, tylko zabezpieczali się na wypadek tego, gdy coś się wydarzy. Więc oczywiście wiadomo, że znajdą się gagatki, którzy będą pisać: Stasiak, mówiłeś, że będzie rosło, a spada. Stasiak, mówiłeś, że będzie spadać, a rosło. A nawet jakbyś trafił, to i tak nas nie zadowolisz, bo nie mamy co robić i trzeba pisać tego typu rzeczy. Ja wam, słuchajcie, tylko mówię, co aktualnie widać na wykresach, jak analitycznie podejść do tych wykresów, a każdy z was powinien sobie wziąć to pod uwagę i zinterpretować na swój własny sposób. Zresztą widać to i na danych z blockchainu, i na wykresach on-chain, ale nie ma, słuchajcie, szklanej kuli i nie powiem wam, że jutro o 12:53 wykres zacznie spadać, więc trzeba shortować, bo nie ma takich magików na tym świecie. Możemy określać prawdopodobieństwo, rozgrywać to w jakiś sposób, zabezpieczać swoje pozycje i przede wszystkim umieć brać profity, bo bez tej umiejętności nigdy nie zarobicie. Nawet jak będziecie turbo dobrymi analitykami i mieli nie Bóg wie jak wykształconą psychologię tradingu, bez take profitu nie ma pieniędzy. Także słuchajcie, z takich jeszcze ważnych wykresów sell side risk ratio. Więc to jest wykres, który pokazuje nam płynność stricte na danym klastrze. Jak widzicie, klaster wzrostowy, który tutaj mamy, teraz ma oznaczenie low liquidity, czyli kasy teraz jest na tyle, co w dołku bessy. Jak sobie po prostu to możecie porównać i sobie to zobaczycie, to jest podobna sytuacja, prawda? Co ciekawe, w tym cyklu nie mieliśmy ani jednego razu, kiedy wykres miał oznaczenie extreme liquidity, mimo iż przebiliśmy ATH z poprzedniego cyklu, więc tutaj możemy wysunąć dwie rzeczy. Albo po prostu większej górki już nie będzie, albo dopiero szykujemy się do tego, żeby wielka kasa wpłynęła na ten rynek i zrobimy paraboliczny wzrost po 120 tysięcy na przykład dolarów. Więc uważajcie, patrzcie na to, jak wygląda płynność w rynku, patrzcie na ten wykres, ponieważ Płynność jest królem na rynku. Płynność wyznacza, powiedzmy, standardy, płynność wyznacza cenę. Jeżeli nie ma płynności, nie ma ruchu. Jeżeli jest płynność, to wykres musi iść po tą płynność, iść po daną cenę, żeby zabrać kasę i móc dalej budować strukturę wykresu. I słuchajcie, jeszcze jeden wykres, który jest skierowany do ludzi, którzy będą chcieli powiedzieć, że Stasiak, co ty gadasz, jaka niby ulica to pompuje, to nie ma sensu, co ty tam godosz. No właśnie, jak sobie zobaczycie, to ta zielona linia, która pokazuje popyt wśród retailowych inwestorów w tym ruchu, który teraz rozgrywamy, dosłownie wystrzeliła i jest aktualnie na poziomie z okresu ATH. I to są właśnie tak zwani ulicznicy. I zobaczcie, jak kasa przez tych uliczników tutaj niesamowicie była pchana. Także patrzcie na wykresy, bo ja to, co mówię, ja sobie tego nie wymyślam z kosmosu, tylko po prostu biorę stricte, analitycznie podchodzę do wykresu, patrzę czarno na białym. Jeżeli na białym jest narysowane jabłko, to nie będę mówił, że widzę pomarańcze, bo to jest po prostu idiotyzm. Więc tutaj pamiętajcie, ten ruch był mocno, mocno wypchany przez ulicę, więc jeżeli ulica wypchała ten ruch, tą cenę tak mocno, to wieloryby muszą z tego skorzystać, bo to jest dla nich kasa i po prostu część swoich aktywów sprzedać. Więc moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i wyciągniecie z niego esencję do swoich trade'ów. Oczywiście, jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby pomóc zbudować mi większe zasięgi i dotrzeć do większej liczby ludzi. Także serdecznie Wam dziękuję za całe wsparcie i widzimy się już niedługo w następnym odcinku oraz na Discordzie, na którego serdecznie Was zapraszam. Także bardzo dziękuję, trzymajcie się, miłego dnia.